So row, row, row your boat gently down the stream.
Uwaga, uwaga, widzicie to? Widzicie jej inną twarz? Cześć i witam Was serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Movement Free Britney. Movement, który myśleliśmy, że się zakończył. Britney wygrała, kuratela się zakończyła, a ona odzyskała swoje życie. Ale czy aby na pewno? Ostatnio w internecie pojawiła się masa zdjęć, filmików, analiz na temat tego, że Britney tak naprawdę nie ma. Została zastąpiona. A to, co widzimy na jej Instagramie, to po prostu sztuczna inteligencja. Jeżeli jesteście użytkownikami TikToka, to na pewno widzieliście filmiki, w których ludzie analizują to, co Britney wstawia na swoje social media. Wiele z nich próbuje udowodnić, że zdjęcia są sfotoshopowane, a filmiki edytowane. Jest to przerażające, co możemy dokonać za pomocą AI, czyli sztucznej inteligencji. I nie chodzi tylko o Britney. Możemy podszywać się pod każdego. A już niedługo każdy z nas będzie miał możliwość podszywania się pod kogoś, jeżeli chodzi o głos. Z tego, co czytałam, powstanie aplikacja, która będzie darmowa dla wszystkich i wystarczy tylko parę słów oryginalnie wychodzących z ust danej osoby, aby się pod nią później podszywać. Z jednej strony jest to niesamowite, że takie rzeczy zostały wyprodukowane, że ludzie wiedzą, jak taki program w ogóle stworzyć, a z drugiej strony jest to przerażające. Ilość osób, która na pewno na tym dużo straci, nie wiedząc, osoby, które zostaną pewnie oszukane przez to, że ktoś będzie się podszywać pod ich najbliższych na przykład, jest to przerażające i w sumie nie dziwi mnie, że ludzie myślą, że osoba, którą widzimy na social mediach Britney, może być właśnie takim wytworem AI. No i słuchajcie, dzisiaj obejrzymy sobie niektóre z tych TikToków, porozmawiamy o tym. Ja też pokażę wam, dlaczego myślę, że niektóre to przesada i po prostu osoby na TikToku próbują się wybić dzięki temu. No i oczywiście jak zwykle zapraszam do dyskusji w komentarzach. Zacznijmy od TikToka, na którym porównywana jest twarz Britney. No i spójrzcie, robi ona tę minę, która często się pojawia i ta osoba wzięła te zdjęcia, nałożyła na siebie, jak widzicie, no i wygląda to po prostu jak identyczna twarz. Identyczna. No i wiadomo, okej, nasze twarze się jakoś super nie zmieniają, ale jest to też identyczna mina. A na pewno za każdym razem, jak na przykład się uśmiechamy, wyglądamy troszkę inaczej, no bo nie uśmiechamy się za każdym razem tak samo, tak szczerze. No i na przykład tutaj jest właśnie ta jej mina, którą często robi podczas tańca. Spójrzcie, no 1 do 1 jest identycznie. Identycznie, w ogóle nic się nie rusza. To jest właśnie jeden z filmików, który krąży po TikToku, po internecie, który ma nam udowodnić, że po prostu twarz Britney jest użyta z jednego zdjęcia na potrzeby właśnie wytwarzania tych wszystkich filmików. No, jest to przekonujące, powiem wam, jest to bardzo przekonujące, ale z drugiej strony jest to jej twarz. Może po prostu jest to gdzieś bardzo podobne, w sensie wiecie, że robi za każdym razem to takie Tak samo. Identycznie, nie? Brwi pomalowane tak samo, oczy pomalowane tak samo. No, powiedzcie mi, co wy myślicie, bo kurczę, faktycznie, faktycznie coś w tym jest. Coś w tym jest, no ale twarz się później dalej rusza. No ale znowu mamy tak zaawansowaną technologię, że na pewno łatwo jest to po prostu zrobić. Kolejny filmik, słuchajcie, on od początku dla mnie już jest taki A dlaczego? Dlatego, że spójrzcie na jej twarz. Wydaje mi się ona strasznie wyostrzona, jakby ktoś nałożył jej, a oryginalny filmik na jej Instagramie tak po prostu nie wygląda. No ale jeżeli chodzi o ten filmik, to tutaj przyglądamy się jej zębom, które podobno zmieniają się podczas filmiku. Tu mamy zwolni... A, widzicie? Widzicie, że tak się, że się ruszają, że ten filtr gdzieś się zmienia, tu cała twarz jej po prostu faluje. Ale ja już widzę, słuchajcie, że to jest zedytowany filmik. Jej twarz tak po prostu nie wygląda. Zresztą zobaczmy, czy możemy znaleźć sobie ten oryginalny materiał. To są zdjęcia z tego samego czasu. Zobaczmy, czy tu są... No nawet tutaj, słuchajcie, na tym zdjęciu ona wygląda tak trochę inaczej, nie? Ale wiecie, ja bym jeszcze podkreśliła, w ogóle tu wygląda, jakby miała ogromnego siniaka. Nikt o tym w internecie, słuchajcie, nie mówi, ale może to nie jest siniak. Britney ma starszy model telefonu, słuchajcie, więc ta jakość też nie jest super, tak? Ja wiem po sobie, a nie mam najnowszego telefonu, że przednia kamerka jest fatalna w iPhone'ach. Naprawdę, nieważne jaki macie aparat, przednia kamerka jest zawsze dużo, dużo gorsza, więc mając jeszcze starszy model, no nie zdziwiłabym się, gdyby to po prostu wyglądało no tak niekoniecznie. I na pewno nie byłoby też tej jakości, którą tu widzimy. Ja, słuchajcie, szukam, czy mogę znaleźć ten oryginalny post. Tutaj, tak? O, tu słuchajcie, jest ta łazienka. Spójrzcie na jakość. Jakość jest zupełnie inna. Jej twarz nie jest tak wyostrzona. Widzicie to? Co prawda nie jest to ten sam filmik, ale jest to ta sama łazienka, ten sam dzień, ta sama sukienka, więc no spójrzcie. Widzicie tę jakość? Ja wam pokażę może tak. Zupełnie inna jakość. Widzicie to? Twarz tutaj taka, a tu taka, więc tu moim zdaniem ktoś po prostu nałożył sam filtr, aby przekonać nas, że Britney nie ma, ktoś się pod nią podszywa, że to wszystko jest jeden wielki plan. No i słuchajcie, po tej całej kurateli, po tym jak nikt w to nie wierzył, znaczy większość osób nie wierzyła, to ja bym się nie zdziwiła, gdyby coś faktycznie takiego miało miejsce, gdyby ta teoria spiskowa faktycznie była prawdziwa, no bo różne rzeczy się, słuchajcie, po prostu dzieją. Kolejny przykład to jest ten filmik. To jest filmik, który ona wstawiła na swojego Instagrama bardzo, bardzo, bardzo dawno temu, ale dopiero teraz powrócił, bo ludzie zauważyli, że coś jest nie tak. No i są to takie zedytowane filmy, gdzie spójrzcie, przybliżenie, zwolnione tempo, no i znowu, kto to jest? Widzimy tutaj z 10 różnych twarzy. To na pewno nie jest Britney, to na pewno nie jest Britney. Tatuaż z tyłu też znika. Raz jest, raz go nie ma.
No widać, no ja nie wiem, no gołym okiem widać, że to jest filmik zedytowany. No ale czy przez Team Britney, czy przez kogoś, kto po prostu go tu wstawił. No ja, słuchajcie, sama wzięłam ten plik, zwolniłam go sobie i teraz zobaczcie, jak on wyglądał naprawdę. Proszę, tu możecie go znaleźć po tych zdjęciach. Spójrzcie na jakość. Znowu jakość jest dużo, dużo gorsza, a ja, słuchajcie, tutaj podkręciłam ostrość i nic nie widać. Wiadomo, że ta twarz jest gdzieś tam rozmyta, może trochę dziwnie wyglądać, ale mi się osobiście wydaje, że to jest kwestia po prostu złej jakości telefonu, klatek na sekundę, które po prostu nie dają sobie z tym rady, dlatego to też tak wygląda. I to nie jest tak, że ja bronię całej sytuacji i uważam, że Britney jest zdrowa, szczęśliwa i wolna. Nie, nie, nie. Na pewno coś w tym jest, ale widzę, że ludzie na tym bardzo żerują po prostu, podkręcając całą sytuację, no bo ewidentnie widać, że to nie jest to, nie? Jeszcze raz pokażę wam, proszę, no zobaczcie, ewidentnie. Co prawda im więcej ten klip jest rozpowszechniany po internecie, tym więcej widzę komentarzy właśnie w stylu, że to jest fake, że ktoś to zedytował, że to jest nieprawda. No i dobrze, dlatego, że to jest faktycznie rozpowszechnianie fake newsów po prostu, no fake newsów. Ktoś nałożył filtr na twarz i wiecie, puszcza to dalej. Ja, słuchajcie, dostałam naprawdę dużo wiadomości od was, że co z Britney, zrób filmik, co się dzieje, to nie jest ona, to jest AI, bla, bla, bla. I to jest możliwe, bardzo możliwe, że jej team coś gdzieś podkręca, że tak naprawdę to nie jest Britney, że nie jest całkowicie wolna, ale te filmiki, no, nie są z jej Instagrama, są wzięte i są nałożone na nie po prostu filtry, więc nie wierzcie we wszystko, co widzicie w internecie, bo takie osoby, które robią komentary, jak ja, też mogą to wszystko po prostu fejkować, tak? Więc co mamy dalej? Tu mamy, słuchajcie, filmik TikTokerki i ona bardzo często analizuje zdjęcia i filmiki Britney. I jak widzicie na tym, ona to robi z wieloma zdjęciami i to jest faktycznie podejrzane. Zdjęcia w ogóle z wesela Britney sama są podejrzane. No i tutaj, słuchajcie, ona nakłada obydwa zdjęcia na siebie, aby pokazać nam, że jest to jakby to samo zdjęcie. Jest to po prostu twarz wzięta i skopiowana, wklejona. No i ze zdjęciami na pewno jest dużo łatwiej sfałszować takie rzeczy, bo nie widzimy tych różnych glitchów i tak dalej. Ale słuchajcie, ja też, no nie wiem, z tym weselem to jest naprawdę dziwna sprawa. Faktycznie coś jest nie tak i zdjęcia wyglądają na sfotoshopowane. Britney w ogóle za bardzo nie mówi o tym weselu, więc wiele osób podejrzewa, że jej w ogóle tam nie było, że była do tego zmuszona, a ktoś tylko na potrzebę zdjęć został podstawiony. No ale spójrzcie, co robi tutaj ta tiktokerka. Nakłada na siebie zdjęcia i po prostu wymazuje to z góry zdjęcie, no nie? Żeby pokazać nam, że faktycznie to wszystko jest takie samo. No i wiecie, jeszcze broda, oczy, pół biedy, no bo twarz się nie zmienia. Ale spójrzcie, jak ona zaczyna usuwać tutaj włosy, że pod spodem te włosy ułożone są tak samo. Te jaśniejsze pasemka, to wszystko. Spójrzcie tu, gdzie ona pokazuje. Mamy pasemko. I uwaga.
To idealnie jest ułożone na czole tak samo. Jaśniejsze refleksy są też tak samo ustawione. Po prostu tak samo. I to zdjęcie moim zdaniem z wesela akurat faktycznie wygląda, jakby ktoś tutaj coś przy nim kręcił. Jej twarz wygląda troszkę inaczej. Usta idealnie ułożone, a przecież wystarczyłoby pomalować troszkę inaczej, już by wyglądały inaczej. Co prawda górna warga wygląda na troszkę mniejszą. Makijaż czy też będzie taki sam? No, tam pod spodem mamy bardziej rozmyte oko, bardzo klasyczne dla Britney, ale te włosy. Mnie bardzo przekonują te włosy, że faktycznie każde pasmo odzwierciedla się nawzajem. I tutaj, słuchajcie, ta tiktokerka pokazuje też stronę, na której możecie sprawdzić, na ile procent dane zdjęcie jest deepfake'iem, czyli właśnie fałszywą kopią danej osoby, coś, ta cała sztuczna inteligencja. Tu mamy prawdziwe zdjęcie z wesela Britney, proszę bardzo, według programu 100% prawdziwości powiedzmy, a tutaj, patrzcie, sam też, że jest prawdziwe zdjęcie, a Britney komputer wykrył, że ponoć może być właśnie zdjęciem sfotoshopowanym, sfałszowanym, powiedzmy tak, deepfake. Deepfake to jest właśnie to słowo, nie wiem, czy ono istnieje po polsku, domyślam się, że też się mówi deepfake i to właśnie są te sytuacje, kiedy nakłada się twarz kogoś na kogo innego. Zresztą ja ostatnio dużo widziałam takich sytuacji z Elonem Muskiem, nie? Że macie reklamę, która wam wyskakuje i Elon Musk mówi, że zainwestuj w moje NFT. To nie był Elon Musk, to był, słuchajcie, deepfake po prostu. <laughs> Kolejna teoria to to, że Britney i jej ciało, które widzimy na Instagramie, to jest Derrick Barry, który jest profesjonalnym sobowtórem Britney, no i po prostu, że nakładają na niego twarz. Porównują tutaj twarze, porównują ciała, ale biorąc pod uwagę, że jest on sobowtórem, na pewno robi szybko, aby mieć podobne ciało, podobną sylwetkę. Tutaj widzicie właśnie jego w tej chwili. Maluje się podobnie. Wiecie, to tutaj jest podkreślane, że on pod zdjęciem, jak i Britney mieli napisane Barbie. No, wychodzi nowy film Barbie i parę tygodni temu wszyscy na Instagramie wstawiali różne właśnie zdjęcia, które dotyczyły Barbie. To, że jego twarz jest podobna znowu, na pewno poddał się może, wiecie, wstrzykiwaniu tu czegoś ówdzie, aby mieć podobną twarz, więc znowu, tak jakby trochę bronię tej sytuacji, ale czy Derek Barry, który jest jednym z większych fanów Britney, byłby faktycznie Britney? Nie wiem, dajcie mi znać, co myślicie. Ja po prostu widzę, że w internecie ostatnio naprawdę jest bardzo dużo fałszywych informacji, które widać gołym okiem, że nie są prawdziwe. No i tutaj jest filmik, który naprawdę wszędzie, wszędzie, jeżeli ktokolwiek z was interesuje się Britney, cokolwiek, na pewno widzieliście dany filmik. I słuchajcie, na nim ona tańczy. No i jest znowu ukazany glitch, że widzimy glitch. Tutaj jest zastopowane, że podobno ta twarz już wygląda nie halo, ale dalej przyglądamy się, jak ona będzie ruszała rękoma, bo to wtedy możemy zobaczyć inną twarz. Więc na początku ona zrobi tak raz, a teraz jak wróci, uwaga, uwaga, widzicie to? Widzicie jej inną twarz?
No właśnie. To obiegło calusieńki internet, że ewidentnie osoba, która tam naprawdę stoi, to jest niebieskooka osoba i że to jest nałożony filtr i po prostu tutaj im nie wyszło. Rozumiem. Ja również spowolniłam ten materiał sama i osobiście nie mogę dojść do tego, co te dane osoby, które wstawiają te materiały, widzą. Widzę troszkę różnicę w tej jakości. Osobiście sama nie mogę zatrzymać na tej klatce, gdzie te oczy są inne. Jest to już bardziej wiarygodne, ponieważ cały ten filmik z TikToka wygląda na oryginalny, więc może coś tutaj jest. Jeżeli jakikolwiek dowód miałby istnieć na to, że faktycznie takie coś miało miejsce, że jest to sztuczna inteligencja połączona z ciałem kogoś innego, jakiegoś sobowtóra, no to to jest jeden z filmików, który mógłby to potwierdzić. I słuchajcie, z tej samej serii filmików jest kolejny, który dla mnie jest jeszcze bardziej interesujący, ponieważ na nim widzimy znikające kwiaty. I słuchajcie, spójrzcie, tutaj Britney tańczy w tym samym miejscu, widzimy tutaj coś białego i żółte kwiaty. No i zaraz zmieni się klatka na troszkę, wiecie, z troszkę innej perspektywy i te kwiatki znikną. O, spójrzcie, już ich nie ma. Mamy znowu to coś białe, ale żółtych kwiatów nie ma. Nie ma! A przecież to jest... O, i znowu są. Wróciły. Więc oczywiście podejrzenia są takie, że dana tańcząca osoba tańczyła na zielonym tle, na green screenie i została wklejona. Podejrzenia też są takie, że są to po prostu stare filmiki Britney, gdzie była zmuszona do tańczenia na zielonym tle. Sam zresztą ma taki zielony pokój calusieńki, więc to też jest podejrzane. I że po prostu później jest wklejana do różnych właśnie miejsc. Powiedzcie, co myślicie. Czy możemy wytłumaczyć jakoś te kwiaty? Jak to można wytłumaczyć? Tak jak z tą twarzą, ja myślę, że to jest też kwestia właśnie starszego telefonu, gorszej jakości. Ona ewidentnie filmuje z przednią kamerką, bo się patrzy na tę kamerkę, sama na siebie się patrzy, to widać. Ale te znikające kwiaty? Niech mi ktoś to wytłumaczy. Miałam założone słuchawki i w sumie nie wiem czemu, bo niczego nie słuchałam, ale tutaj akurat klip z głosem wrzucę wam cały. Jest to wideo, które było na Instagramie Spears, ale zostało skasowane. No i nikt tak naprawdę nie wie, o co w nim chodzi.
So row, row, row your boat gently down the stream. Listen to Chizzy My Gizzy with Jay-Z. You can pop that booty with J-Lo. Rowdy in there too, Bobby. You can always buy her candy too. There's Sweet Tarts, there's Kit Kats, there's Mars, there's Twix, there's Hershey's.
Hoop that is, hoop that is, hoop that is, hoop that is.
Shaka, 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 shaka. Do I have anything in my teeth? You guys need to go to Six Flags! Each ride is like boom, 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 boom! If you guys are going to Six Flags, I'm going there too!
Just caught on the snow, butt ass naked.
Jest to po prostu jakby zbiór piosenek, jakichś dziwnych rzeczy, które ona mówi, nic się w ogóle nie skleja. Jest to po prostu wideo tego, co ona pisze, bo jej opisy są też zawsze, z tego co na pewno wiecie, dosyć dziwnie skonstruowane. Zresztą jeżeli chodzi o ten opis, który pojawił się obok tego filmiku z tymi rękoma, gdzie podobno jest glitch, no cały opis po prostu wygląda, jakby był gdzieś, wiecie, tłumaczony z trzech języków po kolei i potem to w ogóle nie ma sensu, nie? Ale co jest ciekawe według mnie, to to, że ona bardzo często podkreśla, że ciężko pracuje nad sylwetką, podoba jej się, jak wygląda, ale nie podoba jej się, jak paparazzi ją spostrzegają, w sensie jak oni robią zdjęcia, to wygląda dużo, dużo gorzej. I tutaj też, słuchajcie, znowu napisała o swoim ciele, jak ciężko nad nim pracowała i że ostatnio zepsuł jej się samochód i poprosiła męża, aby razem wyszli z tego samochodu, no i paparazzi ich wtedy tam przyłapali przy tym, bo było ich bardzo dużo od razu, no i że ona wygląda źle na tych zdjęciach. Ale słuchajcie, nie ma żadnych zdjęć paparazzi z Britney. Jest to tak rzadkie, tego w ogóle nie widać, biorąc pod uwagę, że lata często do Meksyku, że właśnie mówi o takich sytuacjach jak ta, że samochód jej się zepsuł i paparazzi ją złapali. Nie ma takich zdjęć, słuchajcie. Nie ma. Ja jeszcze raz sprawdzę. No filmik, słuchajcie, wstawiony jest z kwietnia tego roku, a ja tutaj mogę tylko znaleźć lipiec zeszłego roku. Tu mamy zdjęcia paparazzi, jak była jakaś sytuacja z samochodem, no takie zdjęcia z daleka, tu wygląda jak najbardziej dobrze. Ta sytuacja w restauracji to jest chyba jedna z ostatnich, która też miała miejsce już jakiś czas temu, jeżeli chodzi o paparazzi, którzy ją gdzieś złapali. Tutaj no też no, naprawdę bardzo rzadko widzimy te zdjęcia. Tu mamy artykuł z marca 2003, ale on dotyczy tego, że nie nosiła ona obrączki, więc tutaj paparazzi, okej, no jestem pewna, że wiele mężatek i w ogóle mężów często zapomina, jeżeli na przykład zdejmuje na noc. No i tutaj są zdjęcia Britney. No wiadomo, na pewno wygląda inaczej niż jak się wygina w tych kusych strojach. Widzimy też te doczepione włosy w dosyć niechlujny sposób, co mogłoby wskazywać na, że nie korzysta z usług fryzjerskich, o których tak dużo mówiła, że to jest coś, co było jakby zabronione dla niej, że nie może nawet pójść zrobić sobie paznokci ani włosów, dlatego może są zrobione w ten sposób, bo sama je robi, może znowu gdzieś jest kontrolowana, może po prostu ma problemy psychiczne, ale jeżeli chodzi o tych paparazzi, którzy ponoć ją cały czas ścigają, no to według mnie Britney nie opuszcza domu tak często, aby faktycznie gdzieś oni na nią czekali, a na pewno by to robili, ponieważ Britney jest ikoną, jest księżniczką pop i tym bardziej podczas kurateli tego, co się dzieje teraz, paparazzi na pewno czekają na każdą, wiecie, są na miejscu każdej okazji, gdzie się pojawia najmniejsza szansa, aby ją po prostu zobaczyć. Dalej, słuchajcie, co dalej sobie zapisałam. Dalej mamy filmik, który jest nadal na jej Instagramie, więc pokażę wam go tutaj, słuchajcie.
Slip in the back, a girlfriend helped me sew it. They sent me a dress I didn't have to make myself. <gasps> I can't believe it. I'm just saying. Okay, now I'm so proud. I didn't even have to make it myself. Thank you, company, for sending me this dress. Thank you. I just want you to know if I shut down my Instagram, do not call the cops. Don't ever be a roller coaster. I got this dress as well. Never be a roller coaster!
Jeżeli chodzi o ten filmik, to ludzie bardzo podkreślają jej ton głosu, że brzmi troszkę inaczej niż normalnie. Dla mnie ciekawe jest to, że mówi ona właśnie, jeżeli skasuję Instagrama, zdeaktywuję, nie dzwońcie na policję, ponieważ taka sytuacja miała miejsce. Jeżeli pamiętacie, to Britney wstawiła zdjęcie samochodu i model to był numer telefonu policji i tuż po tym zdeaktywowała całe konto, ludzie dzwonili na policję i ta policja faktycznie przyjechała do domu Britney sprawdzić, czy wszystko z nią jest ok. Więc tutaj ona mówi, żeby tego nie robić, czyli no wie, co się dzieje w internecie. Tylko teraz kwestia tego właśnie, czy ktoś jej mówi, co ona ma mówić, jak ma się zachowywać, czy może po prostu zmaga się z problemami psychicznymi i może wrzucać do internetu, co chce i tego nikt po prostu nie kontroluje, dlatego też się tak zachowuje. A ja już wiele razy wspominałam, że no z tego, co czytałam, co się dowiedziałam, to po ponad dekadzie przyjmowania leków, które nawet nie są wam przepisane, leków, którymi faszerował ją cały jej team, jej ojciec, na pewno bardzo trudno będzie wrócić do normalności, jeżeli w ogóle będzie mogła wrócić do normalności. Jeżeli ma jakieś inne leki, które pomogą jej w tej, wiecie, w tym przejściu z życia po prostu brania niesamowitej ilości leków do żadnych, może musi pozostać na jakichś lekach, jakichś antydepresantach, coś w tym stylu. Nie będzie to już raczej ta sama osoba, którą widzieliśmy, jak miała 20 parę lat na scenie i na pewno jest to osoba, która przeszła bardzo dużo, doświadczyła bardzo dużo złego, więc też może inaczej się zachowywać. No i wracając do jej wesela, mamy też zdjęcia, które no, są sfotoshopowane ewidentnie, czy przez Team Britney, czy przez Britney, czy przez innych, ale jak widzicie, są to te same osoby na różnych tłach, po prostu wklejone w różne miejsca. Te wesele naprawdę, do dzisiaj nikt nie wie, czy to naprawdę miało miejsce, co tam miało miejsce, kto był, kogo nie było, co się wkleiło, co nie. Jest to bardzo dziwna sytuacja. No i słuchajcie, jeszcze na koniec Ninja Nerd, czyli ta sama tiktokerka, o której wcześniej mówiłam, analizuje filmik Britney i Sama, na którym też mówi, że jest to sztuczna inteligencja, że są oni po prostu wygenerowani, można tak powiedzieć, stworzeni przez jakiś program. No znowu można się kłócić, czy tak jest. Ona tutaj patrzy bardzo na palce, na to, jak oni się ruszają, jak to wygląda, no ale znowu jest to starszy aparat z przednią kamerką, więc nie jestem pewna. Co prawda tatuaż, który tu widzimy na ręce Sama, jest tatuażem Britney, więc ona tutaj mówi, że on po prostu przeskakuje z ręki na rękę, więc no coś w tym jest. Ja też nie chcę tak totalnie negować tego, że to wszystko jest fałszywe i wiecie, stworzone przez ludzi w internecie, bo nie wiemy, co może być prawdą, a co nie, ale wydaje mi się, że niektórzy za bardzo na to spoglądają. Spoglądanie tutaj na przykład na palce Że są krótkie, no to są krótkie, bo ona robi coś takiego, tak? Jeżeli aparat jest złej jakości, do tego w ruchu, to nie widzimy, że ten palec jest zgięty, tylko wygląda, jakby był po prostu krótki. Więc powiedzcie mi, czy zgadzacie się ze mną? Może ja za bardzo tłumaczę całe sytuacje tutaj, które mają miejsce. Dajcie mi koniecznie znać. Zapraszam do dyskusji w komentarzach. To jest sprawa, która po prostu cały czas, codziennie ktoś znajduje coś nowego. Ja osobiście myślę, że na pewno Britney nie jest do końca wolna. Wydaje mi się, że nie jest do końca zdrowa. Na pewno zmaga się z wieloma demonami, jeżeli mogę tak powiedzieć. Na pewno jej ojciec i ten cały TriStar nadal maczają gdzieś w tym wszystkim palce, ale czy kiedykolwiek się dowiemy? Nie wiadomo. Podobno Britney była już tak bliziutko wypuszczenia książki, w której wszystko opowie, wszystko, ale jej byli partnerzy, niektóre osoby, które są bardzo popularne, jakby zastopowały produkcję tej książki. Przenosi się ona w czasie. Cały czas jest, że będzie później, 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 później. Czy kiedykolwiek będzie publikacja? Czy będzie ten wywiad z Oprah Winfrey? Mam nadzieję, że zrobi taki wywiad, jeżeli oczywiście chce, gdzie zobaczymy ją w telewizji w szczerym wywiadzie, gdzie będzie mówiła tylko o tym, co chce i raz na zawsze zakończą się te plotki tego wszystkiego. Nawet jeżeli będzie chciała pójść na ten wywiad i powiedzieć, że tak, mam problemy psychiczne, nadal zmagam się z różnymi rzeczami, jestem na różnych lekach, czasami zachowuję się głupkowato, ale to dlatego, że po prostu czerpię radość z życia, a nie jestem nienormalna jakaś, więc bardzo bym chciała, żeby coś takiego miało miejsce, bo to, że ona się też gdzieś tam wygłupia, czy jej głos brzmi inaczej, nie oznacza też, że jest gdzieś kontrolowana, albo że powinna być zamknięta. Może po prostu po tylu latach w końcu może się wygłupiać. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie kolejnego materiału na moim kanale. Zapraszam do dyskusji, zapraszam na mojego Instagrama i do zobaczenia już w następnym. Pa, pa!